Cześć, Łukasz Pasieka Enzo. Dzisiaj przyszła do mnie mateczka, unasieniona włoszka, yy, Reginę, matka Reginę, ostrość tu się nie chce załapać, ale Reginę pisze, chyba da się doczytać. Yy. Urodzona osiemnastego szóstego. Ona jest unasieniona, czyli niedawno się unasieniła. Młodziutka mateczka. No, ona miała zostać poddana do e, pszczoły Hinterhofer, gdzie mi matka się wyroiła. Jest ta matka rojowa w tej chwili. Ale ostatnio jak właśnie miód brałem, to tam u Buckfasta zobaczyłem, że też się matka wyroi, znaczy też się wyroiły pszczoły i to chyba dwu albo nawet trzykrotnie. Pszczół tam zostało w zasadzie tak jak w odkładzie takim pięcioramkowym, no sześcioramkowym i ten, i zero czerwiu jest, jajek nie było, matki nie znalazłem, więc uważam, wydaje mi się, że tam w ogóle matki nie ma, więc chyba ją poddam tam. Aczkolwiek poddałem tam też ramkę czerwiu otwartego, krytego w różnym wieku. I ten, i dzisiaj zobacz po prostu, jeżeli tam ciągną mateczniki, to ten czerw zabiorę i poddam tą matkę. No też od razu chcę podkarmić odkłady, nie? Tu mają takie porcyjki. Dwie dziurki, one sobie tak powoli wtedy pobierają, nie? Rozwojowo jest to porcja na spokojnie tydzień czasu, jak nie więcej im starczy. No i tutaj jeszcze w takich dwóch odkładach już większych podam tylko po słoiku. To już naleję do słoików, tam to normalnych dziurkami i tyle. No lipa w zasadzie kwitnie, aczkolwiek w odkładach jeszcze jest mało pszczoły lotnej, żeby się same wyżywiły. Dlatego podaję. Co ja tutaj mam? Tu mam no, syrop, prawda, cukrowy jeden do jeden z kurkumą poddany. Z małą ilością kurkumy, jak widać, nie taką dużą jak wcześniej poddawałem, bo teraz nie ma takiej potrzeby. To w zasadzie ma tylko pszczołę odkazić i, i, i tyle. No. No i tutaj próchno, wiadomo, mam do podkurzacza sobie na, naupałem i będziemy mateczkę poddawać, to może też coś nakręcę. Poczekam, aż przyjdzie moja as asysta, bo samemu jeszcze nie chodzę. Dobra. No zobaczymy, co tutaj wyprawiały panny. Tylko skoczę jeszcze po miód. Ok, zobaczymy, co się dzieje. Czy to właśnie matki nie ma, czy jest. Pszczoły strasznie huczą, więc podejrzewam, że nie ma.
No i ciężko powiedzieć, bo mateczników nie odciągły. Oj. No ale wygląda mi to na bezmatek i tak. Zobaczymy, jak się będą zachowywać do niej. Myślę, że jest dobrze. Mm. Myślę, że będzie gitara.
Strasznie gorąco. Fuh. Ja dosłownie pływam. Mam nadzieję, że ta matka zostanie przyjęta. Ach, zobaczymy przy naszym przeglądzie. Zmontujemy to w całość i puścimy, nie? Serdecznie Łukasz jak pasieka Enzo. Tutaj jego morda, mojego <laughs> asystenta. Dobra. Zobaczymy sobie przyjęcie matki, czy została przyjęta w ogóle, czy nie. E, doić doją. Doić doją. Wary, bo walą.
Weź tam, nie?
Pszczoła wyrojona. Agresywna trochę.
Nie ruchała.
Hmm?
Nie ruchała. Pokaż.
Matki już nie ma. Wypuściły. Matki przyjęły.
Wszystko lekkie. Nie ma praktycznie pokarmu, dlatego tak ciągną. Pewnie ona zaczęła czerwić. Musimy, musimy czasami od czasu do czasu tutaj już tutaj dmuchnąć. Jest pokarm, już odniosły. Dobrze. I matka chodzi, widzisz? Na kolejnej ramce. Tam taka żółta.
A no widzę.
No to matka jest przyjęta. Nie będziemy wyciągać ramki. Wystarczy, żeśmy ją zobaczyli. <clears throat> To jest matka od Andrzeja Cegiełki. Mojego kolegi zresztą. A. To jest człowiek, który mi bardzo dużo pomógł w pszczelarstwie. Więc jestem mu bardzo wdzięczny. No to więc nie musimy szukać, nie będziemy denerwować. Kurwa. Myślałem, że mnie dziabła, a to tutaj. <laughs> Możemy tutaj troszeczkę. A dobra, zostawimy. No to jest sukces. Metoda enzo się sprawdza. W poddawaniu matek z miodem. <laughs> Dobra, damy to z powrotem. One jeszcze będą miały. O, jaka ładna żółta. Czekaj, czekaj, bo to teraz a poleci. Się próżnia zrobić. Się musi za... Taka jakby próżnia, wiesz. Dobrze. Tyle, czekaj, wiesz co tutaj dali, byśmy zapchali, byśmy tylko te. Dobra, no to matka jest. Rozpoczęła już czerwienie. No i tyle, czyli pełen sukces. No, mateczka od Andrzejka w końcu została przyjęta. Bo ja w zasadzie poddawałem chyba unasienioną w tamtym roku, ale chyba dwie mi zostały odrzucone w tamtym roku. No tutaj fajnie, bo przyjęły, także, także cieszę się, bo to jest matka unasieniona naturalnie. Chcę po prostu też zobaczyć tam u niego, tak, czyli tam będzie ona tam zapylona większością tej pszczoły żółtej.
No i chcę po prostu zobaczyć tę kolorystykę, czy, czy to będzie podobna, czy, czy troszeczkę, no tak z ciekawości, tak, z ciekawości, bo ja ogólnie matek unasienionych naturalnie to, to raczej tak nie kupuję, tylko po prostu kupuję, no nie no, nie unasienione, bo, bo jest taniej, a dwa, że tutaj są już pszczoły przystosowane na tym terenie w miarę tam co, co, co do tych wszystkich warunków i, i ich tam jakichś, nie wiem, patogenów, które tu panują, e, więc, więc wolę, jak są te matki zapylane jednak przez moje, przez tutejsze trutnie, tak, czyli od mojego sąsiada plus te moje są tutaj są u mnie jakiś czas. No i, i, i tyle, nie? Ale cieszę się, tutaj serdeczne pozdrowienia dla Beaty i Andrzeja Cegiełko, dla całej tam zresztą rodziny przesyłam. E, jesteście super, nie? Fajnie mi się z wami ogólnie, no tam może nie powiem, że współpracuję, bo, bo ja tam jakichś dużych ilości nie kupuję od was, ale, ale bardzo was lubię i, i pozdrawiam was serdecznie, cześć.